Jak spać z holterem ciśnieniowym, aby noc była spokojna i bezproblemowa? Spanie z holterem może wydawać się wyzwaniem, ale to łatwiejsze niż myślisz. Większość pacjentów szybko się do niego przyzwyczają, co pozwala na spokojny, nienaruszony sen. Upewnij się, czy mankiet holtera jest prawidłowo umieszczony na ramieniu. Urządzenie powinno być dobrze przymocowane do paska lub noszone w torbie, aby przez całą noc nic się nie przesunęło. Staraj się unikać spania na stronie, na której umieszczony jest mankiet, aby nie uciskać urządzenia i nie zakłócić pracy holtera. Przed pójściem do łóżka sprawdź koniecznie, czy wszystkie przewody są prawidłowo podłączone i czy nie ma żadnych uszkodzeń. To zapobiegnie niepotrzebnym problemom w nocy. Na koniec pamiętaj, aby przygotować wygodne miejsce do spania. Wybierz pozycję, która nie będzie uciskać mankietu ani urządzenia. Jeśli w trakcie nocy obudzisz się z powodu dyskomfortu, sprawdź, czy mankiet i przewody są prawidłowo umieszczone. W razie potrzeby popraw ich pozycję. Życzymy dobrej nocy i spokojnych snów z holterem ciśnieniowym.